No także dzisiaj prześpimy się w Kołobrzegu, jutro lecimy do Gdyni, kochanie, a 3 maja spędzimy u moich rodziców, tak? O, fajnie tu jest. Co to? Nie, nie, stój, nie uciekaj, nie uciekaj. Ja go znam, ja go znam, ty, to jest ten TikToker Skrzypas, on TikToka chyba nagrywa. Nie uciekaj, to jest spoko, spoko ziom, ja go poznałem, nie? Ja pierdolę, co on robi, nie?
O to chodzi, szmato. Ciągnij, ciągnij. Szmato.
Dawaj, podejdziemy do niego, dawaj, nie bój się, on jest w porządku. Skrzypas, siema. Można ten? Fotkę?
A to ty jedna.
O, cześć. No dobra, to chodźcie. Chodźcie, zrobimy fotę. Tylko się ubiorę, nie?